Witajcie moi drodzy, dzisiaj zrobimy sobie czytanko kolektywne. Jak on lub ona postrzegają tę relację z Tobą. Dobrze. Skupmy się, moi kochani. Poproszę o szczery przekaz. Jak on lub ona postrzegają tę relację z Tobą. Wow. Padły mi karty. Piątka monet. Siódemka mieczy. Najpierw był as monet, piątka monet, siódemka mieczy. Dziesiątka mieczy. Ktoś tu kogoś zranił. Paź monet. Mag. I czwórka monet. Tutaj wyczuwam bardzo silny wpływ ziemskiej energii, czyli możecie pytać o pannę, koziorożca bądź byka, albo osobę, która posiada takie właściwości, takie cechy tych znaków zodiaku, czyli osoba pragmatyczna, stąpająca po ziemi bardzo mocno. No cóż, cóż Wam mogę powiedzieć? Ta osoba przede wszystkim, no jak ona postrzega tę relację z Tobą? No, czuję, że to jest jakiś nowy początek między Wami, a jednocześnie, że coś się kończy w jej życiu, z przyjściem Waszym do jej życia. Że jakiś okres, który nie był zbyt pomyślny dla niej, kończy się w tej dziesiątce mieczy. Jednocześnie jest tutaj coś ukrytego, coś tajemniczego, co być może wiąże się z oszukiwaniem innych ludzi. Czyli może być to sytuacja trójkowa, gdzie wy oboje, albo czwórkowa, że wy oboje na przykład jesteście zaangażowani gdzieś indziej, albo ta wasza osoba, którą pytacie, jest gdzieś indziej zaangażowana. No więc to się wiąże też z tym, że on czy ona, oni się boją, że coś utracą, tak? Coś, co budowali latami. To jest osoba, tak jak powiedziałam, pragmatyczna. To jest osoba, która ona nie chciałaby wprowadzić zbytniego zamętu w swoje życie, nie chciałaby też ranić innych, a jednocześnie ma do tego predyspozycję i ma do tego skłonności. I jakby to nie jest, to może nie być pierwszy raz, kiedy ta osoba robi takie rzeczy, gdzie kogoś innego oszukuje. I tak, na pewno jest tu charyzma, jest tutaj chemia między wami, ta osoba próbuje cię trochę zaczarować i ty też próbujesz, tak? Tutaj wy oboje jesteście w tym magu. Ja czuję, że to jest obopólne oddziaływanie. To jest ogólnie taka taka osoba, która ma tego maga w sobie, po prostu, że jest magiem. Czyli zna swoje możliwości, wie, jak oddziaływać na innych, wie, w jaki sposób na nich wpływać, żeby chociażby tę osobę lubili, tak? Wszyscy, no, albo przynajmniej szanowali. Ta osoba ma niesamowitą charyzmę w sobie, tak? Czasem może tego używać do manipulacji. Ale co ciekawe, ta osoba tak może ciebie też postrzegać, że to ty masz tę charyzmę i że to ty możesz być takim manipulantem bądź manipulantką wobec niego, tak? Wobec niej. Boi się on czy ona, oni się boją tego, że stracą tutaj grunt pod nogami, że stracą to, na co pracowali latami. Bardzo silne tu jest oddziaływanie ziemskie, tak jak mówię, czyli dla tej osoby bardzo się liczą te dobra materialne albo te dobra, które ona ma. Wiecie, w dobra to się też wlicza właśnie na przykład jakaś relacja budowana latami, rodzina, wiecie, to są wszystko te rzeczy w cudzysłowie oczywiście, ale wiecie, o co mi chodzi. To jest budowanie latami czegoś po prostu. Ta osoba tego się boi stracić, a jednocześnie bardzo ją korci, żeby spróbować. Tylko ona nie będzie zbyt szczodra w tych swoich odczuciach, uczuciach do ciebie. Powiem szczerze. To może być gorący flirt tutaj, to może być po prostu takie nawet coś więcej niż flirt w pewnym momencie. I nawet będziesz miała wrażenie, czy będziesz miał wrażenie, że do czegoś to prowadzi, do czegoś takiego ważnego, sensownego, do może jakiejś takiej głębszej relacji, do czegoś po prostu, gdzie wy będziecie ze sobą tutaj szczęśliwi <laughs> i happy end, tak? Tu może być dużo goryczy i dużo bólu. I ta osoba też o tym wie, że ta osoba też będzie cierpiała przez to, przez tą relację. A jednocześnie jakby nie potrafiła się powstrzymać wobec ciebie. Może być też oschła w pewnym momencie, tak wiesz, zmieniać ton na przykład, że rozmawia z tobą, jest super miła, wpatruje się w ciebie i w ogóle już myślisz, że jest coś więcej na rzeczy, a później nagle ona zmienia na ten ton taki właśnie bardziej profesjonalny, bardziej oschły, bardziej taki rzeczowy i ty jesteś trochę skołowany, skołowana, nie wiesz, o co chodzi, ale to jest taka jakby, czy manipulacja też może, ale taka gra, żebyś ty za bardzo sobie może za dużo nie wyobrażała, nie wyobrażał i żeby on czy ona też tak jakby nie posuwali się dalej, żeby te granice były zachowane. A jednocześnie tego chce, żeby te granice były naruszone. Ciekawe, co? Zobaczmy dalej. Jak ta osoba, o którą pytasz, postrzega waszą relację? Dziesiątka buław. Ja tu w ogóle czuję, że to jest może być taka pracownicza relacja między wami, że pracujecie razem. Może to być twój szef, to ty jesteś szefem. I głupiec, nowy początek, znowu.
Ta osoba trochę się czuje przy tobie jak głupiec, a z kielichów na spodzie. To jeszcze sobie też wyłożymy. Ona nie chce jeszcze dopuścić do siebie tej myśli, że ta relacja bardzo wiele zmieni w jej życiu, ale ona czuje i wie podskórnie, że tak będzie i ty to czujesz i wiesz podskórnie, że tak będzie, że ta relacja po prostu bardzo dużo w waszych życiach zmieni. Że to już nie będzie to samo. Ta osoba może cię też traktować czasami w taki sposób, że ty jesteś jakimś, no może nie tyle obowiązkiem dla niej, co po prostu czymś jeszcze dodatkowo, co ona ma dużo w życiu, dużo się u niej dzieje i ty jesteś tym jakby, nie wiem, piątym kołem uwozu, tak, które po prostu się pojawiło i ta osoba za bardzo nie wie, jak się zachować wobec ciebie, a jednocześnie jest tu początek czegoś, jakiegoś zauroczenia, zakochania się nawet, bym powiedziała, w as kielichów. Zobaczcie, ile tu jest nowych początków. To jest ten mag, as monet, głupiec, as kielichów. To są same początki. Coś jest na rzeczy. Ta osoba, jeżeli nie jesteś pewny, pewna, czy ta osoba coś tam ma, że nie wiem, czy też o tobie myśli, tak jak ty myślisz o tej osobie. Tak, tak. Coś jest na rzeczy po prostu, tak? Tylko że to nie jest takie proste. To będzie skomplikowane bardziej tutaj i będzie bardzo wiele momentów, kiedy ty poczujesz się oszukany przez tą osobę w tej relacji a ta osoba też będzie tak się czuła. Oszukana przez ciebie. Bo mówię, bo wy oboje będziecie tak po prostu na siebie patrzeć, wokół siebie krążyć, ale żadne z was, wydaje mi się na ten moment, że żadne z was raczej nie zrobi tego kroku w przepaść, tak? Tak jak ten głupiec tutaj. To już jest balansowanie na tej granicy, że on tu może zaraz spaść, ale z drugiej strony jeszcze to jest przed tym. Także ani ty, ani on, czy ona, tak? To zależy, kto tutaj jest, kto tutaj pyta, nie podejmiecie jeszcze takich kroków jakichś konkretnych, aczkolwiek próby jakieś mogą być. Tylko że te próby będą takie, to będzie bardziej wyglądało, że każdy z was chce być profesjonalny i że to ma być profesjonalna relacja i no mówię, to jest dużo ukrywania. To jest dużo ukrywania się ze swoimi prawdziwymi odczuciami, ale musisz wiedzieć, że ta osoba też o tobie myśli w jakiś sposób i to też coś po prostu jest na rzeczy, to nie jest w twojej głowie i to coś jest, coś się zadziewa, coś się między wami zadziewa. Dobrze, jeszcze wyjmę teraz dwie karty. Co ta osoba chce ci teraz przekazać? Co ci chce teraz przekazać na ten moment? Król mieczy, I królowa mieczy. Perfect couple, tak? Ta osoba widzi w tobie po prostu kogoś równego sobie. Nawet jeżeli pytasz na przykład o szefa, do którego coś więcej czujesz, to ta osoba, ten szef, on uważa cię za po prostu równego sobie. On nie traktuje cię, że ty jesteś niżej od niego, że on jest lepszy, nie. On traktuje cię jako godnego przeciwnika. Przeciwnika w cudzysłowie oczywiście. Czy przeciwniczkę, tak? To po prostu jakby czuje tę więź z tobą i ty też czujesz i tutaj na poziomie intelektualnym bardzo dobre jest porozumienie. Czyli wy będziecie mieli, czy macie o czym rozmawiać. Ta osoba ci chce to przekazać, że bardzo uwielbia z tobą rozmawiać, wymienić jakieś uwagi, po prostu tak jakbyście się rozumieli w lot. I to jej się bardzo, bardzo podoba. Stymulujesz intelektualnie tę osobę. No, ale ta stymulacja intelektualna ma duży potencjał, żeby się przerodzić w coś więcej. I ty to wiesz, i ta osoba to wie. A czy ci ludzie naokoło was wiedzą? Być może też coś podejrzewają. Natomiast kto się zdecyduje na ten pierwszy krok, taki dosyć takiego rzucenia się w przepaść, tego nie wiem, powiem szczerze. To możesz być ty, to może być on, możecie też działać jakby równocześnie. Że oboje się w tym samym momencie decydujecie, że warto, nie wiem, zrobić ten pierwszy krok, nie wiem, pocałunek, czy po prostu coś więcej zaproponować, tak? Tylko że ta relacja może być okupiona bólem. Także też tu warto wiedzieć, że do końca możecie nie być fair wobec innych, ale też wobec siebie nawzajem. Dobrze, moi drodzy, dziękuję, że dzisiaj ze mną byliście. Mam nadzieję, że to czytanko Wam się podobało. Pamiętajcie, czytanie kolektywne, ogólne. Weźcie, co rezonuje, zostawcie resztę. Trzymajcie się, pa, pa, do następnego.